Patrząc na frekwencję, którą dzisiaj mamy, muszę pogratulować pomysłu Muzeum Częstochowskiego i wszystkim paniom zaangażowanym w ten projekt, który, jak można wyczytać, trwał dwa lata i mam nadzieję, że dzisiejsza wystawa będzie jakimś takim punktem odniesienia, gdzie będziemy mogli za parę lat powiedzieć, że tu się właśnie zaczęła ta historia promocji, czy historia powiązania Częstochowy i bombek, czy dekoracji świątecznych, bo ja pamiętam, jak byłem troszkę młodszy niż teraz, rzeczywiście Częstochowa i okolice słynęły z bombek, teraz tego też jest bardzo dużo. W tych trudnych czasach, kiedy konkurencja dla państwa często nie gra fair i często też stosuje metody nie do końca przyjęte w biznesie, Państwo pokazują, że Częstochowa bombkami może dalej stać, że mamy się czym chwalić, a oglądając czasami wystawy i widząc, jakie piękne Państwo tworzą dzieła, jestem spokojny o przyszłość tego, co Państwo tworzą i mam nadzieję, że za właśnie pięć, dziesięć, piętnaście lat będziemy mogli także cenić tą Państwa działalność. Jeszcze raz gratulacje w imieniu swoim i pana prezydenta Matyjaszczyka dla muzeum i dla wszystkich osób zaangażowanych i dla firm, które pomogły tą wystawę stworzyć. Bardzo Państwu dziękuję.
Bombka jest produktem regionalnym, rękodziełem najwyższej, najwyższej próby i powinniśmy się nim szczycić. O tym, że częstochowska bombka jest fantastyczna, wiedzą już w Hiszpanii, wiedzą w Portugalii. Podczas trwania projektu poznałam koleżankę po fachu, Fatinę, Fatimę Kobo z Muzeum w Ponte, Pontevedra. Fatima ma fantastyczną kolekcję bombek. Miała być dzisiaj z nami. Niestety pewne sytuacje rodzinne zatrzymały ją w domu, ale będzie w marcu, więc będzie okazja spotkać się z Fatimą. Fatima Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawia. Ma ona ogromną kolekcję bombek, w dużej mierze bombek częstochowskich, a jej fascynacja tą bardzo precyzyjną szklaną sztuką zaczęła się od wycieczki do Krakowa i to była pamiątka, którą ona sobie kupiła z tej wyprawy. Po nitce do kłębka dotarła do Częstochowy, do częstochowskich firm i kolekcjonuje, zbiera, chociaż mówi, że miejsca już na te bombki w muzeum po prostu nie ma. Ja mam nadzieję, że kiedyś częstochowska bombka będzie miała takie miejsce w mieście, gdzie będziemy ją mogli oglądać ciągle. Teraz wystawa jest do końca marca, co się później wydarzy, nie wiem, ale trzymam mocno kciuki za to, żeby to szklane zdobnictwo, te piękne szklane bombki zostały na dłużej w naszym mieście. Dziękuję bardzo.